Siema widzowie, w kolejnym odcineczku na moim kanale. I dziś mamy kolejny dzień zdrapki wielkopostnej. I y, więc y, zaraz przechodzimy do zdrapywania. I y, pamiętajcie też, tylko pamiętajcie o łapce w górę sobie na kanale, ponieważ na trzysta subów e, macie specjal, którego na pewno nie pożałujecie. Więc bez żadnego przedłużenia zaczynamy. Dobra, no i mamy zdrapeczkę. E, bardzo ciekawa. E, no to teraz przybliżamy sobie na... Dzisiaj mamy szóstego marca. E, tak, dzisiaj mamy szóstego marca. Oj, zła postać. No i dzisiaj sobie ją zdrapiemy. Widzimy się za chwilę, jak tą jedną zdrapiemy. No i tutaj y, mamy coś. Y, powiedz komuś, jesteś dla mnie ważny. Komu? Jest pytajnik. I przechodzimy jeszcze do y, piąteczki. Ćwiczenie przygotowali członkowie wspólnoty i zespołu Mocni w Duchu. Y, I tutaj macie adres tego. I jeżeli Wam się taki odcinek spodobał, zostawcie łapę w górę, suba na kanale. No bo pamiętajcie, że na trzysta subów mamy specjal. No i widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Więc y, jeszcze raz mówię, pamiętajcie, że, żeby Was wszystkie e, po prostu filmy nie ominęły. Pamiętajcie, żeby strzelić suba. E, no a też przy okazji pamiętajcie, że na trzysta subów jest specjal. Żegnam się z Wami, cześć.